I Megabox. I sześć! Jest sześć. Jest postać albo i ten, albo i gadżet. <laughs> Jak to będzie postać, to normalnie ja nie wiem co zrobię. Świeci się, jest jedynka. Kupię. O, coś się ładuje. Trzy. Brock. O, świeci się. Colt. Świeci się. Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będę otwierał skrzynki. Będę otwierał dzisiaj dużo skrzynek. Ponad bardzo i to bardzo dużo. Nie ma. Mortis, Daryl, Piper. O, ulepszę sobie Daryla jeszcze. O, coś się długo ładuje. Brock, Dynamike i Megabox. I sześć! Jest sześć. Jest postać albo i ten, albo i gadżet. <laughs> Jak to będzie postać, to normalnie ja nie wiem co zrobię. Świeci się, jest jedynka. Gadżet do Mortisa. A. Dobra, to sobie ulepszę może do... Hmm, do Gale'a. Big Box, Piper, Bibi, Shelly, Colt, Gale. O, dziesięć. Nita, Dynamike, Shelly. <clears throat> I dwadzieścia gemów mamy. Może coś jeszcze kupię. O, coś się ładuje. Trzy. Brock. O, świeci się. Colt. Świeci się. A, gadżet. Ej, świeciło się w trójce. To jeszcze w Big Boxie. O co chodzi? Ośmiobitowiec. Bo coś tak widziałem, że w tym Big Boxie coś będzie.
Carl, Nita, Rico. pięćdziesiąt pieniążków się przyda. I kolejny megabox. I pięć. Dobra. Jean, ośmiobitowiec, Jessie. Mała skrzynka. Jessie, Brock. Duża skrzynka. U, Piper. I Bo. I coś mało. dziesięć gemów. trzy. Piper, Carl, Jessie. dwa. Daryl, Piper. I duża skrzynka. Trzy rzeczy. Rosa, Gale. O, dobrze! Dużo do Gale'a, będę ulepszał. Bibi i to już jest. Kolejne do Gale'a. Pakuję do Gale'a wszystko. Mała skrzynka. Dwa. Colt, Brock. Duża skrzynka. Trzy. Brock, Mortis, Nita. Teraz wezmę emotkę może do Gale'a. Potem wezmę Megaboxa. Proszę, żeby było sześć. I pięć. Aż kurczę. Dobrze. Frank i Brock. sto pieniążków i nic nie ma dalej. Nie ma nic, nie ma nic. Dobra, zagrałem sobie jeszcze jedną rundkę. I zostawcie łapkę w górę i suba, żeby następnym razem coś wyleciało. Jeszcze może ulepszę sobie trochę Gale'a. Czwarty poziom ma i bardzo dobrze. To sobie nim zagramy. U. Zagram sobie. Dobra, zaczynamy. Bo jest bardzo dużo skrzynek. Gram z jakąś nitą. Jak mi lagu. Jaki lag.
Dobrze. Tu może być ktoś, nie ma to tam zniszczyć. Ból, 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 do widzenia, ból. Rosa tam czeka. To pójdę tą stroną. Papa. A nie wiem, czy się w ogóle da się przez ścianę. Chyba nie. Gdzie ten misik? Jeszcze kolcik. I bum, bum, bum po kolcu. I wygrałem rundkę. Plus dziewięć. Szósta ranga. Jeszcze jeden i mam dwieście pięćdziesiąt. Może coś jeszcze będzie. dwustu pięćdziesięciu nic nie wypadnie. A jeszcze mam sześćdziesiąt sześć gemów, to mogę coś kupić. Jest jeszcze darmowa skrzynka. To sobie jeszcze otworzę darmową skrzynkę. Dwa. O, gej! Ośmiobitowiec. Mm, o, jeszcze sobie kupię trzy do Gale'a. Mm, I co by tu kupić? No i najbardziej y, mogę tylko kupić albo dużą skrzynkę, e, różowa Piper, albo rozbójnicę Shelly. Albo podwajacze żetonów. Dwa razy dwa tysiące osiemdziesiąt. Osiem, osiemset. Ja się tak bardziej zastanawiam nad, nad dużą skrzynką się zastanawiam. Dobra, to kupię dużą skrzynkę, niech będzie. I trójka. El Primo, Brock i Shelly. Nie ma nic, są tylko dwa gadżety. Do Mortisa i Barleya. Ło. Dobra, jeszcze może kupię jednego Big Boxa. Niech będzie. Będzie, będzie? Nie, nie będzie. Na tysiąc procent nie będzie. Frank, Mortis, Piper. Nie ma nic. Dobra, jeszcze może zagram jedną rundkę. To zagram. On ma Nani. On ma Nani. On ma na niego. Igu ma na niego. On ma na niego.
Ło. Spoleciał, ale Nani jest bardzo dobry na blisko i daleko. Jak trafisz w sam środek normalnie. Bardzo dużo i to bardzo wbije. Bum, bum, bum. Poko się w ogóle lagi ma. Dobrze. Jeszcze wezmę tylko Karl. Jest, Karl. Łop. Jak to mnie zabił? Jak? I co mnie zabił? Leci bombka? A nie wiem, czemu obserwuję bombę. Ej, jaki śmieszny. Co? I używam ulta, a pokazuje mi normalny przycisk, lol. Biją. Nie ginę. Bardzo dużo ginę. Nie wiem czemu. Bo jestem słaby, tak, bo jestem słaby. Da radę. Ma pięć. On dużo bije. Da radę. Musi tylko podładować życie trochę. A, dwadzieścia. Zium. Zium, zium, zium. I wygrałem rundkę. Dobra, to kończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, że wam się podobał. To pa. I zostawcie łapkę w górę i suba.